Bóg pomógł mi wyrazić, napisać to w ten sposób, bo nie jestem wcale do tego zdolna. Bóg pragnie mnie w świecie ze względu na swe orędzie. Być w świecie to dla mnie jak krzyż na barkach. Moje ciało sprawia mi ból. Moje również. Wszystko, co czujesz, ja też odczuwam. Córko, błogosław mnie. Błogosławię Cię, mój umiłowany Boże. Kocham Cię, widzisz? Miłość doprowadza do cierpienia. Miłość przywiązuje. Miłość przywiązuje do Boga. Miłość przywiązuje. Miłość ofiarowuje ogromną wierność. Miłość bezgranicznie się poświęca. Wasulo, godziny uciekają, twój czas jest bliski. Ofiaruj się, wzrastaj w pokorze. Spożywaj z mojej ręki, moja umiłowana. Ja rozerwę twoje kajdany i twoja dusza wkrótce uleci do mnie. Kocham cię, mój Boże.